Samolubna ośmiornica. Hej! Chwila! To nie tak! Co wy tu? Co to?
Haha! Nie zberkujesz mnie, ośmiornico! Złapię was oboje tymi mackami, moje małe rybki. Przepłyńcie obok, jeśli umiecie. Mam was! Teraz ja chcę być ośmiornicą! Dotknęłam was oboje, więc mogę wybrać i wybieram siebie. Berek z ośmiornicą! Jej! <laughs> Hej, rybki, nie złapiesz ośmiornicą! <laughs> Chodź, Kobi, bawimy się w berka!
Nie mogę! Muszę naprawić muzykę! Nie naprawiaj! Zrób głośniej!
Myślę, że jej uciekliśmy. Mam was! Nikt nie ucieknie ośmiornicy. A teraz odpłyńcie, małe rybki. 1, 2. A kiedy ja będę ośmiornicą?
3, 4.
Za chwileczkę. 1, 2. Zabawa byłaby lepsza, gdybyśmy byli w jednej drużynie.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Hej, a może pobawimy się w berka z prawdziwą ośmiornicą? Tak! Byłoby wspaniale! 10!
Naprawiłem. W samą porę! Wyruszamy na przygodę pobawić się w berka z prawdziwą ośmiornicą. Grajcie, Ziggy!
Hej, hej, już zaczynamy. Przygody czeka smak. I wszystkich was zapraszamy. Śpiewajmy razem tak. Śpiewajmy tak. Razem tak. Śpiewajmy tak. Razem tak. Śpiewajmy tak. Hej, hej, już zaczynamy. Wszyscy razem wyruszamy. Przygody czas. Zaprasza was, więc chodźcie razem.
I znowu muszę to naprawiać. Lepiej idźcie beze mnie.
Jesteś pewien, Kobi?
Tak, niestety.
No dobrze, więc chodźcie razem z nami!
Ahoj! Widzicie gdzieś tę ośmiornicę?
Ła! Tam jest! Na tej świecącej boi! Musimy płynąć tam! O, mogę zobaczyć? Za chwileczkę! Czy już minęła? Kolejny znak! Ośmiornica bawi się piłką! Tessa! Minęło już milion chwilek! Mogę zobaczyć? Za chwileczkę! Sofie! Tessa nie chce mi dać lunety. Ośmiornica jest taka zabawna. Obejrzymy? Za chwileczkę. Ojej! Nigdy się nie doczekam. I znów coś nam pokazuje. Ale jest duża. Macha do nas. I wskazuje na tę wyspę i na najwspanialszy plac zabaw na świecie.
Możemy zobaczyć?
Możemy zobaczyć? Za chwileczkę. Ojej, jej! <laughs>
Ojej! Tor przeszkód! Super!
O rety, huśtawki! Hurra, piłka!
Ale cudownie!
Goście, wspaniale! Witam!
Cześć!
Jej!
Witaj!
Witajcie na Wyspie Radości. A może się pobawimy? Tak, świetnie!
A może zabawa w berka? Ja będę...
Właśnie tak! Zabawa w berka. Ja będę was łapać. 1, 2, 3, już! Wygrałam! Wygrałam! <laughs>
Czy teraz ja mogę być berkiem?
Za chwileczkę. Teraz 1, 2, 3, już! Znowu wygrałam! Znowu wygrałam!
Wolę pobawić się w coś innego.
<laughs>
Hej! Hej!
Wygrałam!
Ale my się już nie bawimy.
Oj, racja, wybaczcie.
A kiedy nasza kolej?
Za chwileczkę. Tu, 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 tak.
Za chwileczkę już to gdzieś słyszałam. Gramy! <laughs> Odbiorę!
Moja!
Przepraszam. Wybacz. Jejku.
Hej! Możemy skończyć naszą zabawę?
Za chwileczkę.
Ciągle za chwileczkę i za chwileczkę i za...
O, to brzmiało jakoś znajomo.
Aha.
Jak ja, podczas naszego berka.
Aha.
I gdy nie chciałam wam dać lunety. Aha. Przepraszam was. Spróbuję wam to wynagrodzić. Gdy zapraszasz swych przyjaciół, mówisz: hej, pobawmy się. Pokazujesz, ile zabawek masz, lecz nie dajesz ich, mówiąc, że za chwileczkę pobawicie też się, za chwileczkę. Lecz ta chwila długa jest, a każdy tu się bawić chce. Daj innym, też chcą pobawić się. Daj innym i z nimi baw się też. Poświęć czas, zabawkę daj. Śmiej się z nimi, z nimi graj. Daj innym. Daj innym. O tak! Nie czekaj chwili, podziel się teraz z innymi. Kto dzielić lubi się, ten przyjacielem jest. Daj innym, też chcą pobawić się. Daj innym i z nimi baw się też. Śpiewajcie ze mną, małże. Dzielenie się jest ważne. Daj innym. Daj innym. Daj innym.
O, rety. Więc byłam, jakie to słowo? Szamolubna?
Nie! Samolubna!
Tak, racja, samolubna. Bardzo przepraszam, muszę nad tym popracować, ale za chwileczkę. <laughs>
Próbowaliśmy jej pomóc, Tesso.
Cóż, może kiedyś nauczy się dzielić rzeczami tak jak ja. Hej, kto chce lunetę? Ja chcę, pooglądam morze. Ja będę następna. Hej, Kobi!
Hej, naprawiłeś orkiestrę? Nie, jeszcze nie.
Witajcie, prześwietni ziemianie. Witaj, dziwny kosmito, stworze, potworze, dwugłowy.
Przybyliśmy tu zwabieni piękną muzyką.
Lubicie ten dziwny utwór?
To jest nasza ulubiona piosenka.
Lubimy ją śpiewać.
Blip, blup, blipa, blup, blip, blip, blup. Blipa, blupa, lupi, blupi, bip, bip.
Dziękujemy, dziękujemy wam bardzo. Nie podobał ci się występ, magiczny twórco tej pięknej muzyki?
Wybaczcie, tak, był świetny. Tylko próbuję to naprawić i potrzebny mi kawałek drutu.
Ponieważ podzieliłeś się z nami muzyką.
My podzielimy się częściami. Proszę, weź drut łączący głowy.
Jej, dzięki! Juhu!
Hurra!
Blipa, blipa, lupi, lup, blip, blip.
P, A, X.